Nie można mu ufać. Połączył się ze swym demonem. Prędzej utopi cały świat, niż sam zanurzy się w czarnych wodach. Światłość. Nie, to siedem światełek, ale piękne. Wkrótce będą tu armię cesarza, a twój następny grób zrobimy z kamienia. Kral pamięta Isztfana, pierwszy książę Gryfów sprzed Wielkiego Cesarstwa, zanim zmienili Smoka Powietrza na Smoka Światła. Teraz zasnę spokojniej. Przynajmniej synowie rodu Gryfów nie zapomnieli jak się walczy. Ech.